Ktoś zamawiał jednoosobową ekipę rozbiórkową? <laughs> Witam szanownych graczy. Gazol z tej strony. Słuchajcie, moi drodzy, Gazolem gramy na polach bitewnych wieczności z Rehgarem, Falstadem, Muradinem i Kael'thasem. Po lewej stronie Petarda i Nowa. Świat się wali. Anubarak. What the hell? Niezły skład. Co tam mają? Malfuriona i Arthasa. Dwóch tanków. Tak więc, dobrze mówię. Anubarak, Malfurion, Arthas, Sierżant Petarda i Nowa. Ciekawa sprawa. Ja chcę wam pokazać Gazolka, bo się zmienił, ale zdecydowanie świetnie mi się nim gra. Kurczę, no to jest postać po prostu <laughs> przekozacka. Zabawna przy okazji. Słuchajcie, to jest taki goblin oczywiście, który ma taką cechę, że może zniszczyć, właściwie to zbiera złom i właściwie może rozebrać swoją wieżyczkę, swoje walidziało. A więc, moi drodzy, ja mam taki jeden build, którym gra non-stop Gazolem, bo uważam, że jest całkiem fajny, dużo many mamy z tego, właściwie nie musimy się często cofać, spowalniamy naszymi wieżyczkami, możemy chase'ować wrogów również. No ale tak naprawdę najfajniejsze są zasadzki. Tak więc zacznijmy, moi drodzy, od tego, że stworzymy zwiększoną liczbę przywracanych przez złom punktów many. Tak więc, tak, czytałem sobie i prawdopodobnie umrę. Tak, dokładnie. Nie, okej. A więc ja zdecydowanie tutaj muszę zacząć grać. Dobra, ładnie, chłopaki tutaj polecieli. My tu wieżyczkę postawimy. Tutaj również. Ciekawe, czy on za mną poleci. Czekajcie. Mój lizak mocy. Niestety to nie zadziała. Ale dalej będziemy ich tutaj próbowali pozabijać wszystkich. Zdziabongować. Bzyk. Więc fajnie skarabeusze skarabeuszami. Ale my sobie tutaj powoli rozwalamy wszystko. Jak widzicie, pod D możemy taką wieżyczkę, jak postawiliśmy ją, rozwalić po prostu. Tak więc zobaczymy, jak to nam pójdzie. Bzyk. O, tam mamy manę. Tak więc sobie weźmiemy tu jeszcze. Powiem wam, że ten petarda to będzie miał bardzo przerąbane z Falstadem. Będzie miał przerąbane z Kael'thasem. Mam nadzieję, że ogólnie będzie dobrze. Tak więc, moi drodzy, lecimy. Musimy się ustawiać w odpowiedni sposób, jeżeli chodzi właśnie o nasze wieżyczki względem tego gościa. To jest dobry moment. O! No niestety dorwaliśmy. Zobaczmy. Tutaj. O. Weźmiemy sobie manę. Stawimy w różnych miejscach te wieżyczki.
O, tu, też tutaj rozstawimy. Będziemy tutaj robić taki, wiesz, krążenie dookoła wieżyczek. Ok, zbieramy je, bo będzie rotacja, już jest właściwie. Więc moi drodzy, musimy bardzo uważać. Dobra. Wywaliliśmy gościa. My się tutaj ustawiamy wieżyczkami. Tutaj tego gościa spróbujemy coś podziałać. Widzimy, że Nowa tutaj szaleje. My teraz weźmiemy sobie, że czasami mamy 15% szansy na to, że wyleci nam złom z jakichś stworów. O, musimy się szybko zebrać. Nie udało się. Nie udało się. Co często właśnie tutaj tak szarżuję. Dobra, weźmiemy sobie szybko leczonko i szarżujemy dalej. Właściwie to weźmiemy całą manę i życie. Więc moi drodzy, jeżeli chodzi o Gazola, musimy oczywiście wystrzegać się niewidzialnych. Jak niewidzialni naprawdę są przerąbani. Chyba że mamy R-kę załadowaną. Słuchajcie, Gazol to jest jedyna taka postać, która naprawdę potrafi się obronić, jeżeli chodzi o właściwie prawie wszystkie postaci. No chyba że jest Xul na przykład, który zamyka, jest Anubarak, tak jak teraz, który potrafi przelecieć i nas trafić, ale jego możemy unikać. Właściwie całkiem fajnie sobie radzimy, jeżeli mamy już spowolnienie na wieżyczkach, bo wtedy w pewnym sensie możemy to fajnie unikać tego wszystkiego, co się dookoła dzieje nas. Widzicie, jak ktoś nas chase'uje, to stawiamy koło siebie. O, brzdęk, o szkoda, naprawdę szkoda. Jak ktoś nas chase'uje, stawiamy wieżyczki i powolutku, i powolutku rozwalamy delikwenta, który za nami jedzie. A ja sobie tutaj ustawię. Będę tutaj powoli atakował. Dobra, moi drodzy. A więc ogólnie, jeżeli chodzi o naszego bohatera, całkiem sobie radzi ogólnie ze wszystkimi, oprócz na przykład takiej nowej, która wysadzi wam całkiem konkretnie swoją serią. Ten gościu już prawie umiera właśnie. Musimy się wystrzegać po prostu komba od nowy w późniejszym okresie, bo ona nas tam rozniedzie dość mocno, ale będziemy próbowali jej unikać. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Słuchajcie, tutaj spowolnienie wrogów bierzemy, 25% spowolnienia, to jest bardzo ważne, zdecydowanie. Tak więc, jak widzicie, tutaj możemy sobie to postawić. Te walidziała będą wkurzać wrogów, bo oni muszą je rozwalać. O, właśnie. Ja sobie manę będę brał, będę składał. Ona mnie tutaj, widzicie tutaj pełno tego złomu leży, musimy zbierać. Mieć to pod uwadze, na uwadze. A to nie ona. O, i kolejne walidziało. Niech go spowolni. Kolejne walidziało. Niech go spowolni. Szkoda, że nie mam W. To wtedy bym gościa spróbował tutaj naprawdę pokiereszować. Okej. Lecimy.
O, jeszcze. Tutaj bombkę, żeby było śmieszniej. Jeszcze mu przywalimy. Składamy. Składamy sprzęt i uciekamy. Więc elo, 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 melo. O, elo, melo. Mój elo, melo. Mój elo, melo. Nie mamy czasu nawet na manę. Dajcie. Tutaj ustawimy. Cały szereg tu ustawię, słuchajcie. No, ja myślałem, że będą strzelać. A, chociaż jakbym tu na rogu ustawił, to prawdopodobnie by strzelały.
Znajdę jego słabe.
Dobra, zbieramy. Jedną tylko, jedną zostawię. Jest rotacja, my idziemy na sam dół, szkoda. Ładujemy. Niemożliwe. My będziemy tu bronić. Oni mają bardzo mało życia. Ojej, a ja nie mam many. Zbieram. No masz, musisz się złożyć, mój kolego. Musisz się złożyć. Dobra, jedę po manę i życie, żeby mnie nowa nie rozłożyła przypadkiem. Ale chyba powinienem jednak iść do naszych. Tak więc już jadę. Że oni sobie tam dobrze radzą. Gdzie jest ten skubaniec? Gdzieś tu je. O, tu jest. No widzicie? Całkiem spoko to wyszło. Dobra, obroniliśmy to. <laughs> Haha. Dobra, ja się stąd wycofuję. Albo poczekajcie jeszcze. Weźmiemy tutaj, robimy. Nie blokuj mnie. Nie blokuj mnie. Dobra.
Majestat niebios obróci się w
Co on robi w ogóle ten koleś?
szponach piekieł.
Boże, jaki gościu. Nie mam many. Muszę uważać. Dobra, uciekamy. O, tu jest właśnie. Słuchajcie, będziemy mieli grawi bombę. Dobra, nie będziemy się za nim uganiać. Ale oni tam na dole stracili tanka przez ten czas. To też jest plus. On tutaj się wycofał. Ja idę się wycofuję, wezmę manę. Chociaż to jest dobry moment na puszowanie, ale zrobimy naszą czwórkę.
Anielskie zastępy nie mogą zabić nieśmiertelnego.
Więc zrobimy to w dość spokojny sposób.
Jeszcze tu wrócę i zadam tam niewyobrażalne cierpienie.
Oni tam u góry na dole giną na bocie. Najpierw wrzucamy sobie coś takiego, a później ładujemy. Oni tutaj umierają, a my jak się załadujemy całe działo, to wtedy odpalamy. To w sumie chyba najbardziej sensowny start moim zdaniem. Tam manę oczywiście zbieramy non stop. Tutaj serwomechanizmy aktywne.
Dobra. Powolutku. Ładujemy, ładujemy działo. Trzeba zająć łobuz najemników. Dobra, bierzemy manę. Weźmiemy sobie jeszcze tutaj życie. I biegniemy. Nie lecimy oczywiście do nich teraz, bo jak nas złapią, to będzie kicha. Pójdziemy do tego Falstada, co na dole chce coś zrobić. I Regara. No, chociaż oni tu już pozamiatali. No to powolutku przesuwamy nasze wieżyczki do przodu. Ogólnie jak czyścimy linię, to staramy się wieżyczki ustawiać u góry i na dole. I powoli je przesuwać po prostu do przodu. Jak zasięg się skończy, to je demolujemy i lecimy na przykład dalej. Albo się wycofujemy. Jak się wycofujemy, to też warto złożyć wieżyczkę, bo to jest zdecydowanie również mana. Tak więc, moi drodzy, tutaj spróbuję dosięgnąć tego gościa. Tam bardzo ładnie. Tu weźmiemy jedną manę, drugą manę. Dobra. Okej, to jadę tutaj. Rozstawiam się, mam R-kę. To jest bardzo ważna informacja. Tak więc tu mamy wieżyczkę. Tu mamy wieżyczkę. Stawiamy różnie. W jednym miejscu jest dobre, bo jak ktoś się wbije, to wtedy dość mocno można go obić. Ale w pewnym sensie, jeżeli to się nie uda, na przykład wrzuci swojego nuka gościu na wasze wieżyczki, no to wtedy lipa, prawda? A więc zdecydowanie. O, o, o. Tu zostawię. Fajnie się Gazolem też broni, to powiem wam. Ładuję, ładuję. Bum. Okej. Dobra, idę do góry. Mamy kolejny level, moi drodzy. Tak więc zwiększymy maksymalną ilość ładunków takiego walidziała. Tak więc czym więcej, tym lepiej. O, i tutaj mamy bardzo dogodny punkt, żeby wrzucić. Jak widzicie. Bam. Elegancko. Bombkę! I tego pana też! Rozwalimy. Teraz jest chase za panią nową. Jest fajnie! <laughs> Gazol jest fajny! Gazol zdecydowanie jest super. Więc moi drodzy, polecam go rączkami, nóżkami. Czasami można takie niesamowite akcje zrobić. Dobra, ja tak wracam. Chociaż może nie, nie wracamy. Biorę szybko na heala.
To mi się podoba.
Biorę szybko heala, nie chciałem tego wyrzucać, chciałem bombkę wyrzucać. Weźmiemy manę i pociśniemy górę z tym gościem.
Okej, to lecimy.
Niebiosa będą rozbrzmiewać jękami torturowanych
Oczywiście zmienili to, że jak jesteście na koniu i rozwalacie wieżyczkę, to no tutaj musicie zsiąść z konia. To jest akurat lipa bardzo duża.
Niebiosa zagładzą.
Lipa. O, tutaj mamy gościa.
Bardziej postarać.
Pam. Dobra, to wieżyczkę ściągam. Ja się tam znowu męczą? Dobra. Mamy, mam nadzieję, że wystarczająco many na nasze combo. To jest bardzo ważne. Bam, bam, bam. No i bardzo fajnie. Stawiamy wieżyczkę i kręcimy się wokół niej. <laughs> Taka jest idea. Stawimy też wieżyczkę z lewej strony. Dlaczego się kręcę w kółko, żeby nowa przypadkiem mnie nie trafiła? To jest mega ważne. Więc zmieniam ciągle pozycję. Kolejny level, moi drodzy. Zwiększamy nasze obrażenia. Wali działa, jeżeli stoimy w ich zasięgu. Tak więc ja już tutaj lekko przeszukuję. Widzicie, to wali działa. Jedno wali działo, drugie wali działo. To kolejne. To tam wrzucę bombę. Kolejny wali działo i będę tutaj atakował. Więc kolejne.
Przygotujcie się na
Wrzucamy ereczkę, wrzucamy bombkę i bum. Ktoś tam wybuchł, Rengar poleciał. A więc nie zdążyliśmy dolecieć do levelu ostatniego, ale zdecydowanie Gazol jest zabawną postacią do gry.
Wiedziałem.
I wam pokażę jeszcze, co dokładnie weźmiemy. No ale na 20 levelu to wiecie, dokładnie wiecie, co wziąć. Tak więc 300 zł. Yeah! Pięknie. Wow, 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 wow. Chyba przez to, że mnie wtedy raz wyrzuciło. 228 punktów, 17 ranga, GTS 330 zł. Super gra, moi drodzy, super gra. 270. Te dipsy bardzo takie stonowane, dlatego że głównie skupialiśmy się, jak widzicie, na rozwalaniu Immortala. 2 kile. <laughs> I słuchajcie, talenty. No to tutaj jest właściwie cały build praktycznie. Na końcu bierzemy buffa do Gravi Bomby, żeby był większy obszar. Ten obszar jest gigantyczny, bardzo fajny. A więc, moi drodzy, po kolei. Manę, przywracanie jest 100% punktów many ze złomu przywracamy. Następnie 15% szansy, że jakiś tam złom wypadnie ze stworów. Następnie spowolnienie wrogów 25%, mega sprawa. Gravi Bomba 3000, no to jest mus. Magazynek wieżyczek, 3 wieżyczki, żebyśmy naprawdę naparzali. I jak ścigamy gościa, to stawiamy wieżyczkę, ona go spowalnia, stawiamy wieżyczkę, ona go spowalnia i tak dalej. I tak właśnie chase'ujemy albo uciekamy też, stawiając za sobą wieżyczki, żeby one atakowały wrogów i spowalniały.
No i doskonałe schematy, 25% więcej obrażeń, jeżeli stoimy w ich zasięgu, czyli jak biegamy koło nich, to w tym momencie więcej obrażeń nam zadają. To jest super. Tak więc tutaj robimy jeszcze większą bombę, jest eksplozja, jest super zabawa. Tak więc dziękuję wam serdecznie za uwagę. Gazol, to był właśnie Gazol w poradniku z rozgrywką. Trzymajcie się, na razie.